Kose? Jesteś tu? Poszukam jej w bufecie. Od kiedy dzielą nas sekrety i kłamstwa? Wybacz. Nie chciałam z nikim rozmawiać na ten temat. W tym problem. Właśnie dowiedziałam się, że mojej przyjaciółce złamano serce i jestem smutna. Chciałam być z Tobą. Już wiesz? To dlaczego mi nie powiedziałaś? Przepraszam. Kocham cię, ale... nie zamierzam być ofiarą. Nie lituj się nade mną. W przyjaźni nie ma miejsca na litość. Będę cię wspierać. Jak zobaczę tego głupka, zmasakruję go. O, ile w ogóle coś z niego zostanie, w ten sposób mi nie pomożesz. To koniec. Mogę z tobą zostać? Wytrzesz sobie łzy o moje ramię. Diego? Chodźcie. Szybciej. Co słychać? Jak problem? Nie wiem, co robić. Słyszeliśmy o babie od hiszpańskiego. Co się stało? Masz żarcie. Super. Smakuje? Zostaw, Tomas. Co z tą profesorką? Powiedziała, że jak wyjdę, zrobi awanturę. Dlatego tu siedzę. Co zrobisz? Nie! Dzwoniłem do ojca, żeby się nią zajął. Pomoże ci? Więc opuścisz zespół? Nie. Nej! Tomás! To jest to, co i to dalej. Potrzebuję waszej pomocy. Co? Komu? Napiszecie list i dacie go Gandhi. Nie. Nas w to nie mieszaj. Mamy napisać list? Cicho. To musi być list. Spadaj Gandhija ma pomyśleć, że nadawcą jest mój ojciec Dyro to nie uwierzy Nieważne Wiesz, co zrobi twój ojciec, jak się dowie? Zabije nas Trudno Muszę się stąd wyrwać W biurku mam papier firmowy mojego ojca Liczycie. Dlaczego zawsze my? Muszę odzyskać płytę od Roberty. Działajcie. Czemu mamy za to płacić? Ruchy. Ale twój ojciec. Daj trochę. To bolało. Nie róbcie chlewu. Wynocha stąd. Trzeba by było nas nie bić. Tylko łyka. Maszerujcie już. Idź już. Miałem ochotę na czekoladki. Czekałam do upojenia, żeby zrobić z niego głupka. Oczywiście nie dał mi adresu Mendioli łobuz. To wcale źle o nim nie świadczy. Przeciwnie, dowodzi jego dyskrecji. Nie bądź naiwna. Ten gość to farbowany lis, jak powiada Majra. Nie wierzę mu, nie oszukam mnie. Wysuwasz pochopne wnioski. Daj spokój biedakowi. Nie. Muszę go jak najszybciej zdemaskować. Nie pozwolę, by w naszym towarzystwie przebywał zboczenie. Jak możesz tak mówić? Jest profesor Oktawio? Kim pani jest? Martina. Studentka sztuk pięknych. Czy nie zostawił panią dla mnie jakichś książek? Tekst polski Marcin Leśniewski, czytał Irenausz Królikiewicz. Piękne dziewczyny i ładni chłopcy. Można polubić ten serial. Za chwilę program, w którym też będzie sporo ładnych ludzi. To ludzi z wielkiego świata zapraszamy na wielkie happy hour. Podsumowanie najciekawszych informacji mijającego tygodnia.